Zadanie 26. O ciągu geometrycznym wiadomo, że drugi wyraz ma wartość minus 15 oraz że czwarty wyraz tego ciągu ma wartość minus 375. Wyznacz ten ciąg. Wyznacz ten ciąg to znaczy, że musimy wyznaczyć wartość pierwszego wyrazu tego ciągu oraz jego iloraz. Z treści zadania wynika, że drugi wyraz ciągu ma wartość minus 15, natomiast czwarty wyraz tego ciągu ma wartość minus 375. I żeby to zadanie rozwiązać, mamy przynajmniej dwie metody. Dlaczego mówię, że są dwie metody? Dlatego, że zobacz, mamy drugi i czwarty wyraz ciągu, czyli pomiędzy tym a tym wyrazem stoi tylko jeden wyraz. No i tutaj teraz przejdźmy do rozwiązania metodą pierwszą. I w tej metodzie pierwszej wykorzystamy na pewno wzór na n-ty wyraz ciągu geometrycznego i wyznaczymy sobie wzór ogólny każdego jednego drugiego wyrazu ciągu w każdym jednym ciągu geometrycznym. I a2 liczymy na takiej zasadzie, że pierwszy wyraz ciągu mnożymy przez q. Ten wzór, który tutaj masz, on wynika ze wzoru na n-ty wyraz ciągu geometrycznego. No i na takiej samej zasadzie zapiszemy sobie wzór ogólny każdego jednego czwartego wyrazu w każdym jednym ciągu geometrycznym. A4 to się równa A1 razy q do potęgi trzeciej. Dlaczego? Dlatego, że tutaj przy q mamy wykładnik n odjąć 1, czyli w przypadku czwartego wyrazu ciągu tutaj będziemy mieli 4 odjąć 1, czyli 3. I tutaj możemy sobie od razu zrobić układ równań. I teraz popatrz. Drugi wyraz ciągu jest równy minus 15, czyli ja to minus 15 tutaj zapisuję. To się równa a1 razy q. No i to samo czwarty wyraz ciągu, zobacz, jest równy minus 375. Tę wartość podstawiam tutaj pod a4, otrzymując minus 375, które jest równe a1 razy q do potęgi trzeciej. I taki układ równań musimy rozwiązać. Na temat rozwiązywania układów równań już mówiłam na moim kanale. Jeśli jeszcze nie widziałaś, nie widziałeś tych materiałów, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. Znajdziesz w nim materiały związane właśnie z rozwiązywaniem układów równań. Natomiast teraz ja się nie będę zagłębiała w szczegóły, tylko od razu przejdę do rozwiązania tego układu równań. Natomiast wcześniej, jak widzisz tutaj zamienię oba równania tworzące układ stronami.
I teraz na tym etapie ja pierwsze równanie podzielę przez q, dzięki czemu ja tutaj otrzymuję a1, które będzie równe minus 15 dzielone na q, natomiast drugie równanie ja przepisuję bez zmian, czyli a1 razy q do potęgi trzeciej to jest minus 375. I teraz tę wartość tutaj, którą wyliczyłam, czy wyznaczyłam z pierwszego równania, podstawiam pod a1 w równaniu drugim. Czyli mam tutaj minus 15 dzielone na q razy q do potęgi trzeciej, to się równa minus 375, czyli minus 15 q do potęgi trzeciej jest dzielone na q oczywiście, jest równe minus 375. I teraz lewą stronę tego równania muszę uprościć. W tym celu skorzystam z jednego ze wzorów związanych z działaniami na potęgach. Otóż musisz tutaj pamiętać, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, czyli tu mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach. Tutaj mamy q, no i wykładnik tutaj jest równy 3, a tutaj w domyśle jest równy 1. I jeżeli mamy dzielenie potęg o tych samych podstawach, ale różnych wykładnikach, to my w rezultacie otrzymujemy potęgę o tej samej podstawie, natomiast wykładniki musimy od siebie odjąć. Na podstawie tego wzoru po lewej stronie równania ja otrzymuję minus 15 razy q do potęgi drugiej jest równy minus 375. I teraz to równanie obustronnie dzielę przez minus 15, otrzymując q do potęgi drugiej, które jest równe 25. I teraz to równanie, które tutaj otrzymaliśmy, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby muszę podnieść do potęgi drugiej, żeby otrzymać 25. Mamy dwie takie liczby. Jedną z nich jest liczba minus 5, a drugą liczbą jest liczba 5, dlatego że minus 5 do potęgi drugiej daje 25 oraz 5 do potęgi drugiej również da nam 25. Dzięki temu musimy tutaj rozwiązać dwa kolejne równania. Jedno dla q równego minus 5, a drugie dla q równego 5. Czyli dla q równego minus 5 i dla q równego 5 musimy wyznaczyć wartość pierwszego wyrazu tego ciągu. No i w tym celu muszę sobie wybrać albo pierwsze, albo drugie równanie. Ja wybieram pierwsze, to jeżeli chcesz, możesz wybrać drugie. No i tutaj zapisuję a1 razy q, to się równa minus 15 I tutaj również a1 razy q jest równe minus 15. I teraz oba te układy równań muszę rozwiązać. Zaczniemy od tego. Liczbę minus 5 podstawiam pod q tutaj do tego drugiego równania, dzięki czemu otrzymuję a1 razy minus 5, co jest równe minus 15. Więc minus 5 razy a1 jest równe minus 15. No i na tym etapie obustronnie całe to równanie dzielę przez minus 5, otrzymując a1 równe 3. To samo robię teraz z tym drugim równaniem, czyli też piątkę podstawiam tutaj pod q, dzięki czemu otrzymuję a1 razy 5 to się równa minus 15, czyli 5 razy a1 jest równe minus 15. I teraz obustronnie całe równanie dzielę przez 5, otrzymując a1 równe tym razem minus 3. Czyli taką ostateczną odpowiedzią do tego zadania będzie to, że a1 jest równe 3 dla q równego minus 5 oraz a1 jest równe minus 3 dla q równego 5. No i tutaj w gruncie rzeczy mamy rozwiązane to zadanie pierwszą metodą, ale możemy wykorzystać także, tak jak już powiedziałam wcześniej, metodę drugą. Otóż przypomnijmy sobie, że tu mamy drugi i czwarty wyraz, co oznacza, że pomiędzy tym a tym wyrazem stoi jeszcze jeden wyraz, dzięki czemu możemy tutaj wykorzystać własność ciągu geometrycznego. I własność ciągu geometrycznego mówi nam o tym, że środkowy wyraz do potęgi drugiej to jest nic innego jak wyraz poprzedni razy wyraz kolejny. I teraz co to oznacza? Dla danych, jakie mamy w zadaniu, oznacza to tyle, że trzeci wyraz do potęgi drugiej, czyli wartość trzeciego wyrazu podniesiona do potęgi drugiej, to jest nic innego jak drugi wyraz razy czwarty wyraz. I teraz pod a2 możemy podstawić minus 15 i pod a4 możemy podstawić liczbę minus 375. Jak widzisz, tutaj mi się już miejsce skończyło, więc ja przesunę tablicę. Tutaj po prawej stronie będę dokonywać podstawienia. Zapisuję, że a3 do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo, co minus 15 razy minus 375. Oznacza to, że trzeci wyraz do potęgi drugiej jest równy 5625. I to równanie, które tutaj otrzymaliśmy, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby muszę podnieść do potęgi drugiej, żeby otrzymać 5625. Mamy dwie takie liczby. Jedną z nich jest liczba minus 75, a drugą liczbą jest liczba plus 75. No może tutaj sobie zapiszmy, że wykorzystujemy metodę drugą. Metoda druga. Okay. I teraz musimy wyznaczyć tak naprawdę najpierw Q. Q będziemy liczyć tutaj z tego wzoru, czyli najpierw Q wyznaczamy dla A3 równego minus 75. Przy czym mówimy również, że pierwszy wyraz tego ciągu, znaczy nie pierwszy, pierwszego jeszcze nie znamy, że drugi wyraz tego ciągu, może sobie tutaj zapiszemy wyżej, że drugi wyraz tego ciągu, on jest równy minus 15 i czwarty wyraz tego ciągu geometrycznego jest równy minus 375. Więc wyznaczymy sobie na razie Q właśnie dla takich trzech wyrazów ciągu geometrycznego, czyli najpierw sprawdzimy sobie, ile wynosi Q, jeżeli podzielimy sobie wartość trzeciego na wartość drugiego, czyli tutaj będziemy mieli minus 75 dzielone na minus 15, w takim przypadku Q jest równe 5. No i sprawdzimy sobie jeszcze, dzieląc wartość czwartego wyrazu tego ciągu na wartość trzeciego, czyli tutaj będziemy mieli minus 375 dzielone na minus 75, to również daje nam 5. Czyli faktycznie takie trzy wyrazy ciągu tworzą ciąg geometryczny, skoro w obu tych przypadkach wyszło nam Q równe 5. No i skoro mamy tutaj Q równe 5, teraz możemy sobie tutaj popatrzeć, faktycznie w tej pierwszej metodzie w jednym z przypadków Q też wyszło nam równe 5.
Ok? Czyli skoro mamy już Q, to możemy teraz podjąć próbę wyznaczenia pierwszego wyrazu ciągu i tutaj znowu wrócimy do wzoru na n-ty wyraz ciągu geometrycznego. Wykorzystamy sobie to, że mamy podany drugi wyraz. Ty, jeżeli chcesz, możesz wykorzystać sobie wartość trzeciego lub czwartego wyrazu ciągu geometrycznego. Ja wykorzystuję drugi, czyli na podstawie wzoru na n-ty wyraz ciągu geometrycznego ja wyznaczam wzór ogólny na drugi wyraz każdego jednego ciągu geometrycznego. I ten wzór wygląda następująco. A2 to się równa A1 razy Q. A2 wiemy, że jest równe minus 15, czyli liczbę minus 15 podstawiam tutaj pod A2 i otrzymuję tutaj minus 15, które jest równe A1 razy Q, czyli w tym przypadku razy 5. To oznacza, że minus 15 to jest równe 5a. Zamieniam teraz to równanie stronami, a1 oczywiście, czyli 5 razy a1 jest równe minus 15. No i tutaj teraz obustronnie dzielę przez 5, otrzymując a1 równe minus 3. No i teraz wróćmy do metody pierwszej i zobacz, że tutaj również w miejscu, gdzie Q nam wyszło 5, a 1 wyszło nam minus 3. To oznacza, że tu możemy teraz zapisać, no może tutaj sobie w tym miejscu zapiszmy, że a1 jest równe minus 3 dla Q równego 5. I teraz sobie rozważmy drugi przypadek. W drugim przypadku rozważymy sobie a3 równe 75. Więc tutaj zapiszmy trzy kolejne wyrazy ciągu geometrycznego. A2 pozostaje bez zmian, jest równe minus 15. Zmienia nam się tylko wartość trzeciego wyrazu, czyli 75, czyli rozważymy tutaj ten przypadek. No i czwarty wyraz tego ciągu również pozostaje bez zmian, czyli dokładnie tak jak było podane w treści zadania, czyli minus 375. I teraz dla takich trzech wyrazów my sobie wyznaczymy Q, czyli dokładnie zrobimy to samo, co zrobiliśmy w tym kroku. Czyli tutaj wartość trzeciego wyrazu podzielimy na wartość drugiego. No i tutaj będziemy mieli 75 dzielone na minus 15 i to jest równe minus 5. Sprawdzimy sobie, czy tyle samo Q nam wyjdzie, jeżeli podzielimy wartość czwartego na wartość trzeciego wyrazu ciągu, to zapiszę tutaj w ten sposób. A4 dzielone na A3 To się równa minus 375 dzielone na 75, co również daje nam minus 5. Czyli zobacz, Q nam wychodzi zawsze takie samo, co nam potwierdza, że faktycznie te trzy wyrazy ciągu stanowią ciąg geometryczny. No i teraz możemy sobie wyznaczyć już pierwszy wyraz tego ciągu. Ja znowu wykorzystam drugi wyraz. Zapiszmy sobie, że na podstawie tego właśnie wzoru na n-ty wyraz ciągu geometrycznego a2 jest równe a1 razy q. A2 tutaj również jest równe minus 15, więc tę liczbę minus 15 podstawiam pod a2 i otrzymujemy tutaj minus 15, które jest równe a1 razy q, czyli w tym przypadku razy minus 5. To oznacza, że minus 15 jest równe minus 5 razy a1. No i teraz to równanie stronami zamieniam. Następnie dzielę obustronnie przez wartość, która stoi przy niewiadomej, otrzymując a1 równe 3. Czyli to oznacza, że w tym przypadku dla q równego minus 5 pierwszy wyraz jest równy 3, czyli zobacz, dokładnie taka sama para nam wyszła jak w tym miejscu. To nam potwierdza, że w tej drugiej metodzie otrzymujemy dokładnie te same pary liczbowe. Ja tutaj podkreślę, co jest naszą odpowiedzią. Otóż ta para liczb należy do odpowiedzi oraz ta para liczb także należy do odpowiedzi naszego zadania. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu będziesz na bieżąco z treściami, które tutaj zamieszczam. Zapraszam Cię do odwiedzenia mojego bloga ilonabednarska.pl. Pamiętaj o tym, żeby zaglądać do opisów moich nagrań, tam znajdziesz wiele playlist, a zwłaszcza te playlisty, które nawiązują tematycznie do zagadnień, które omawiam w bieżącym nagraniu. Pamiętaj o tym, żeby materiałami dzielić się ze wszystkimi osobami, które uczą się matematyki. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to te pytania możesz zostawić mi w komentarzu, albo jeżeli tego nie chcesz zrobić, możesz skontaktować się ze mną za pośrednictwem bloga ilonabednarska.pl, gdzie znajdziesz kontakt do mnie. A tymczasem zapraszam Cię do kolejnego nagrania.